Wieczorne telefony przemawiają miłością, pouczają mnie, jak się obchodzić z nagością. Chcą mi coś bardzo miłego przekazać, będziemy się do seksu namawiać. Tak to ja wieczorami czekam, aż któraś wyśle SMS-a z daleka. A SMS przychodzi albo nie, nieraz przychodzi, a ja już śpię. Tak to ja wieczorami czekam, aż któraś wyśle SMS-a z daleka. A SMS przychodzi albo nie, nieraz przychodzi, a ja już śpię. Domyślam się, że jestem kochany i przebaczam, że byłem niechciany. Więc się piosenką odwdzięczam za słowa i czekam, aż telefon przytuli głowa. Tak to ja wieczorami czekam, aż któraś wyśle SMS-a z daleka. A SMS przychodzi albo nie, nieraz przychodzi, a ja już śpię. Tak to ja wieczorami czekam, aż któraś wyśle SMS-a z daleka. A SMS przychodzi albo nie, nieraz przychodzi, a ja już śpię.